Trzy skatery, mam nadzieję, że normalnie można dostać sobie bonusik. Czy nie ma tutaj, nie dążymy do bonusa? Boże, sztyfcara, no naprawdę chyba moglibyście całą książkę tutaj napisać. Ale to już gadaliśmy tyle razy na streamie. Jeżeli ktoś z tego korzysta, to przecież po nim to widać. Czy po mnie to widać, że coś było? Nie widać. O ja, no, poczekaj, poczekaj, może rzeczywiście będzie ciekawe. Ty, to jest kopia chyba, na razie wygląda jako kopia tego Szoty. To jest Storm Chaser nowy, ja p***le. A ciekawe jak będzie Wild Storm już będzie zapewniony, jaka muzyczka się załączy. I gdzie jest Szczota i gdzie jest ten siwy? Mamy Sugar Storma. No i co teraz? No to niebezpieczna muzyczka się zrobiła na tym Sugar Stormie. O kurwa, tutaj nie czekasz długo. Koniec. <laughs> Już nie będzie chciała dać retrigera. A nie? A nie, a nie, a nie, a nie. Będzie jednak. Dwa skatery i jeszcze jednego brakuje. Dobra, jest trzy. Super. O tutaj teraz poproszę. Chyba k***a żartujesz sobie. Ja p***le. Jak to możesz... Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Teraz parę dobrych setek może rzucić, nie? Dwójka, dobra, mamy 4800 już, nieźle. Jakiś spoko U, jest domek. W dobrym miejscu, naprawdę. Będzie PSC. Jest 5500. Mamy to. I mamy 20K. Ja chciałem 10. Ja chciałem 10.
2 minuty później.
Zajebiście! Zajebiście, k***a. Trójka już jest, ja p***le, patrz tutaj. Niebieskie k***a rzuca i jeszcze skatery potrzebne są. Ja p***le! Ej, jak teraz dostaniemy to retrigger, to będzie r***ol. Trzy szóstki, widzę was. Nie będzie skaterów już, ale będzie dobrze, będzie i tak dobrze, będzie i tak dobrze. Każdy sensational teraz przez te domki. 5200! Dalej! Wow! Ile? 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 Prawie taki sam win! Prawie taki sam win! Jaki potencjał d***ny był. A jednego zabrakło.
Kolejne 2 minuty później.
Będzie coś z tego. Nie wierzę, że k***a, trzy bonusy z rzędu już takie zajebiste. Jest git. 3700. Znowu dycha i znowu PSC! A jak to leci! Trzy bonusy. 10 800, 17 i 18K. W przeciągu k***a 15 minut. To jest rekord. Pod względem jak szybko dostałeś hat-trick PSC, nazwiemy to. Coś to kurwa oznacza? Coś to do cholery oznacza? Czy co to kurwa jest?
Ja pierdolę, myślałem, że jakiś max win od razu, ja pierdolę. Ale takiego czegoś nigdy też nie widziałem. Dalej czerwona lampka, no nie wkurwiać mnie, naprawdę zmienię prowajdera internetu, jak będziemy tak wkurwiać, bo już jest prawie 2 godziny bez internetu człowiek. W metropolii, k***a, wielkiej europejskiej metropolii Barcelona, k***a, 2 godziny bez internetu. To są jakieś jaja, zacofany k***a kraj? Też ma tak, że jak ci braknie papieru, to wyciągasz z portfela <laughs> 500 euro i się nimi podcierasz i się śmiejesz, że to w Polsce najniższa krajowa. <laughs> Nie, jak tak robisz, to no nie wiem. Ja tak nie robię. Jest linia, jest dwie linie nawet. Wow! Ej! Najlepszy symbol! Na wejście, Top Dogs, jak najlepiej! I big win! Ale bez PSC dla widza? Idealnie! Idealnie bez PSC dla widza. <laughs> Kurwa, ja miałem dzisiaj taki sen. Sen był taki. Patrzyłem sobie na morze z tarasu i zauważyłem, że się zbliża tornado. I było takie, nie tornado, przepraszam, tsunami. Już mi się bo za często mówię tornado. Tsunami. I nie wierzyłem, że dojdzie ta fala aż do mnie na chatę. I udało się temu tsunami dojść do mnie na chatę. Także zalanie falą tsunami. To był mój sen. A wiecie, że sny czasami są prorocze. Także propozycje slotów. Słucham. Jedynka na czacie, jak uważacie, że trzeba j***nąć tornado, żeby coś weszło. Teraz! A nagle k***a, patrz ile ludzi jest aktywnych. Wszyscy siedzą k***a na cichaczu. Założone ręce o tako, kiedy on coś wygra albo przegra, ale jak już jest pytanie o tornado, to wszyscy. K***a. Powoli poznaję swoich widzów. Za wasze zdrowie, widzowie. Nie za moje, bo ja mam dobre zdrowie. Za wasze. O kurwa. Ale coś zabolało, kurwa. Przepraszam. Nie skończyłem, bo mi kurwa jakaś kolka wjebała się pomiędzy. A zdrowie na więcej nie pozwala. Gdzie pracujesz? Odpowiedź. 4 wykrzykniki. A pracuję tam przy polu. 2 ulice dalej znajduje się pole. Tam zbieram szparagi. Rozumiesz to? Kurwa macie. Najgorsze jest to, że ludzie na poważnie pytają, zadają te pytanie i na poważnie biorą to odpowiedź. <laughs> Odpowiedz, k***a, gdzie pracujesz? Raz, dwa! <laughs> A co z internetem? Dalej nie działa. Jutro k***a tutaj przyjdzie technik z kablem w ryju, k***a, będzie to napalać. Kurwa mnie teraz już. Od 16 godziny nie ma internetu na chacie. Streamuję k***a z telefonu. Tak dlatego w ogóle jest cud, że jest stream, nie? Tu! Tu trzy razy strzelaj! Tu! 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 Raz jeszcze, dwa razy! No k***a, żeż twoja mać! To już nie będzie lepszego spina. VS-y wlatują. Połączeń nie ma. Nie zdziwię się, jak to będzie zero. No dobra, 8 zł dał po to, żeby nie było zero. Wszystko jasne. Jak k***a może być takim bezwstydnym slotem p***onym? Nie wiem, po co to zrobiłem. Ale przynajmniej na liście możecie sobie przeczytać. Wanted Duels 0. Glovo. Frytki mają zajebiste. Burrito. O to. Gran burrito. Carne picada.
Ryba po węgiersku.
Pollo picante.
Kiełbasa.
Double queso.
Dwa grejpfruty.
Japaleño.
Kaszanka.
Patatas grandes.
Jabłko, pomidor.
Red Bull na sen niepotrzebny mi. Tacosy jakieś trzeba zamówić. Danie dla dzieci brać? O, tacosy to będą dobre. Taco Supreme. Taco Supreme Picante. Do picia mleko, kurwa. Nie jakieś piwo, nie jakaś woda, mleko. Mleko będziemy pili. Jak kurwa knur z Podlasia.
Ty lepiej wypij to niż fufu.
Quesadilla jeszcze jakaś jest, ja p***ole. I zamówię na 3 osoby, będzie 5 euro na piwko dla Glovo, to kurwa wystarczy chyba. To będzie za kurwa, będą się bili o to zamówienie, będą się bili za 5 euro na piwku. <laughs> Będziesz napierdzielał w bąki w busie? No tak jak zawsze, standard. Dobra, za 20 minut będzie. Czyli za 5 minut. Mój gościu od Glovo będzie wyglądać tak. <laughs> A kurwa, będę się bał otworzyć drzwi. <laughs> Naprawdę będę się bał chyba. <laughs> A mogę sobie kupić tego bonusa przecież. Jak za 2250? Pierdolisz. Nie gadaj, kurwa. Ja p***le, kurwa. No to chuj już przepierdolone. Mogę kupować bonusy do 2K. Kupiłem za 2250 i to w sumie nie ma żadnej dyskusji już. No jest i tak. To już nie przejdzie, bo to jest automatycznie jest złamanie zasad. <laughs> Ja pierdolę, ale ze mnie zjeb pierdolony. Jak ja kurwa mogłem tego nie zauważyć? Za szybko, kurwa, chyba o głodzie bardziej myślałem. O jedzeniu bardziej myślałem niż o graniu. 12K dla Kernela. No nie, na końcu jest minus 1K, no trudno. Ten błąd już miał się nigdy nie powtórzyć, nie? A się powtórzył.